Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Miwoli, a to jest Zagrajmy w Far Cry 2. I znajdujemy się w tym miejscu, gdzie ostatnio tak chamsko obciąłem.
Hey, get me out of here. I don't belong here.
A ja już chyba otworzę tego kolesia, bo mnie zaczyna wkurzać. Zobaczymy, kto to będzie.
Who the hell are you? Ah, malaria, I know, man. Everybody gets it eventually. I can get you some pills for that. Meet me at Mike's bar later, okay? But let's not hang out right now. I need to find a bush with a little privacy.
Jeżeli dobrze wiem, to się tak fajnie złożyło, znaczy jeżeli pamiętam dobrze, bo ten koleś nazywa się, już wam mówię, Xia Yong, czyli osoba, którą grałem ostatnio. A na tamtym zapisie moim kumplem jest Warren, czyli osoba, którą gram teraz. A teraz się zrobiło tak fajnie na odwrót.
Hey, muy bien, you did better than I expected. Look, maybe I was hasty in my evaluation of you. Guys that do good work for me get paid. Come on back up to the fishing pier and I'll cash you out.
Więc fajnie się, jak mówię, ułożyło, a ja teraz muszę znaleźć moją brykę. Będę biegał z telefonem, znaczy z GPS-em w jednej ręce i z mapą papierową w drugiej, ale chyba już widzę moją brykę. Dobra, koniec. I tak jak obiecałem, zmieniłem maczetę na nowoczesną. Jak widzicie, jest jakaś tam różnica w rękojeści. W działaniu w ogóle nie ma. Tak samo puka w drzewo, tak samo ciacha liście, które nie chcą tak za bardzo upadać. Więc jest fajnie. Wsiądźmy do mojej bryki, do mojego żółtego samochodzika i odbierzmy nagrodę, bo w końcu mi się należy. Ciekawe jak będzie, ponieważ kasa. Nie wydaje mi się, że w tych rejonach była, no ale mogę się zrobić. O, to było to moje schronisko. Dobrze pojechałem czy nie dobrze? Zapomniałem oczywiście o mapie. No i tak to się kończy, jadę źle potem. Mapa. Jest tutaj ciężko do ogarnięcia, bo nie ma minimapy, ale w sumie fajnie, ponieważ widzi tak idealnie. Nie ma żadnego HUD-u poza amunicją, stanem zdrowia. I pewnie się da to wyłączyć, ale ja wolę nie ryzykować. Tak jak w Assassin's Creedzie widać, ile ma się życia i to jest gatunek powoli do grania, to w Far Cry'u nie widać po postaci, że żyje, czy zaraz ma umrzeć. No bo jest to gatunek, w którym nigdy nie byłem dobry, nigdy nie próbowałem. Znaczy nie tyle nie próbowałem, co wiecie. Nie miałem takich gier z tego gatunku i Ja się nie ogarniałem. A się okazał całkiem spoko. Ja chyba już trafię w drzewo oczywiście. I mam nadzieję, że... Tak, to jest już nasz kompleks. Trafię jeszcze w skrzynki, bo kto mi zabroni? Tak sobie ładnie zaparkujemy. No dobra, teraz dawaj kasę. Nic tu nie ma. Pewnie będzie w głównym budynku. A kto tam ci byli APF, tak? Czyli to będzie front? Ci chyba będą właśnie frontem.
Hey, you made it. All right. Okay, here's how it works around here. The only currency worth shit is rough diamonds. Don't accept paper money from anybody. I wouldn't wipe my ass with it. You do work for the UFLL, you get paid in stones. Now, one of my guys, not the sharpest blade in the set, picked up a case of diamonds and dropped them off here yesterday. He stuck them somewhere in camp and promptly got shot in the head back in town. Maybe you killed him. Anyway, if you want those rocks, go outside and find them. The case has a tracker you can home in on with your compass. If I were you, I'd go buy some medicine first. That malaria is nothing to screw around with. You'll probably have some luck over at Mike's bar. All those expat cabrones drink there. Get yourself healthy and come by the front's office in town. I'll introduce you to Kakumba. Get you hooked up. Hey, he's coming out. Hasta luego.
Jeszcze zapiszemy, tak będę korzystał z każdego możliwego punktu zapisu, ale da się też zapisywać, o, tak normalnie w akcji i postaram się nie korzystać właśnie z zapisywania w akcji, ale tylko z zapisywania takiego, o, takiego w odpowiednich punktach. Jak widzicie, na tym GPS-ie miga mi zielona dioda, która mryga, kiedy znaczy, że jestem blisko diaksu. Kiedy jestem bliżej, to ona świeci, mryga częściej, jak patrzę się bezpośrednio na to, to ona świeci światłem ciągłym. I pytanie jest, gdzie ona jest. Tam. W budynku. Naprawdę koleś się nie umiał znaleźć. Lol. Moja pierwsza zapłata 10 diamentów. Jej, jak fajnie. Weźmiemy oczywiście jeepa, ponieważ jest lepszy. I mamy się udać do baru Majka, ponieważ tam wszyscy najemnicy się zjeżdżają i może ktoś mi załatwi pigułki na malarię. Ui, patrzcie na te ręce przebierające szybko. Chyba to Jeep jest wolniejszy od normalnego auta, ale ma taki jeden plus. Jest dosyć spory.
Dokąd mamy teraz udać się? Przejdziemy przez miasto, czy może lepiej nie? Chyba przez miasto będzie szybciej. Bo w tym mieście jest zakaz korzystania z broni. Wow. A skoro jest zakaz korzystania z broni, to będę miał przynajmniej spokój i nikt się na mnie nie rzuci. Ile? 50 na godzinę? A ile ja jadę? Na pewno powyżej. Tak, w mieście jest zawieszenie ognia. Jeżeli ja użyję broni, to każdy się na mnie rzuci. Pojedźmy tak obrzeżami miasta, bo z tego co dobrze wiem, to właśnie ta droga nas doprowadzi do wyjazdu po drugiej stronie. I mogą na mnie się rzucić na frakcję, nawet jeżeli w mieście, jeżeli wjadę w ich teren, nawet pomimo strefy zakazu, czy tam zakazu, czy zawieszenia. O, wjechał jeszcze w bramę. Bar u Majka jest już niedaleko. Jeszcze tylko kilka kilometrów. Z tego co gdzieś czytałem, zgadnijcie ile ten Far Cry ma kilometrów kwadratowych obszaru. I teraz wam powiem, że prawdopodobnie nie zgadliście, ponieważ 50 kilometrów kwadratowych obszaru to jest dosyć sporo, mówiąc szczerze. Załadujmy sobie broń, która znajduje się tutaj, gdzie jest kasa. Chyba logiczna broń, kasa, to wiadomo, nie? Za diamenty mogę kupić i ulepszać giwerę. Są dwa rodzaje broni w tej grze. Dobra, potem zapiszę. Nie ma handlarza? Trudno. Korzystamy z komputera. Jej, siedząc na komputerze, siedzę na komputerze. Mogę kupić sobie karabin szturmowy G3K4, czyli to co mam, i Homelanda 37. No i Makarowa, przeze mnie nazwanego makaronem. A całej reszty niestety nie zakupię. Tu jest zakładka broń, podręczniki, które poprawiają celność i wyposażenie. Ogólnie tutaj różnych rzeczy. Ja chcę mieć pas wojskowy. Na przykład sobie zakupimy karabin ten, ponieważ jednak jest fajny. Tak, do kasy. Do kasy.
I kupiłem broń. I teraz po tą broń mam się udać tutaj. Pewnie się zastanawiacie, czemu kupiłeś broń? Przecież trzymałeś identyczny karabin w ręce. A no, trzymałem, ale to był cel misji. Po prostu, a poza tym teraz będę mógł zawsze w takim magazynie sobie odebrać moją broń. I są dwa rodzaje broni w tej grze. Pierwsza, nówka wyjściówka, taką, o jaką teraz korzystam. Nie mogłem się powstrzymać. To jest takie fajne, jak to się wszystko rozpada. Po kolei butelka. Stół. Butelka żyje. Szklanka. Ale traf tą, no. Butelka, powiedziałem. Dziękujemy i w ogóle to jest fajne, nie? Przynajmniej dla mnie. Chodźmy do baru Majka.
Holy shit, this place will let anybody in. Yo.
Yo.
It's me. Name's Marty Alencar.
Nie, to jest Marty Alencar, czyli nie ten koleś, którym ja gram na innym zapisie.
Come on, get your ass over here, stat. So, long time no see. How's that malaria treating you? See that guy? He's got the malaria pills. They'll help you. Oh, hey, you ever need some help, you know, you just let me know. We're buds. I mean, shit. I got nothing else to do. Magruder shit canned me, and I don't have enough money to fly home. So, fuck it. I mean, seriously, fuck it. This place, dude, it's like a plane and the engines just fell off. And the pilots are too busy choking each other to see there's a problem. Fuck it.
Okej, chyba już wykorzystaliśmy każde gadki z nim, więc pogadajmy z nim.
Okay, bye.
Ah, you people never stop. Here's the bloody tape, all right? That's it. That's all I've got.
Ziom. Ale o co ci chodzi?
Well, aren't you going to destroy it? That's what your friends usually do. Wait, you're not here for the tapes, are you? Oh, I see the problem now. You can get the pills you need from the church in Pala. The priest there will help you, assuming you make it in time. Just pass this along for me.
Dobra, podnieśmy taśmę.
You can't break a man the way you break a dog or a horse. The harder you beat a man, the tougher.
So you're not one of them. I'm Ruben Oluwagembi, what you call a stringer, and you are new, I can tell by the state of your clothes. They are much too clean. You're taking a chance talking to me. I'm persona non grata around here. The warlords want me out of the country. They don't like the story I'm writing. It's about the war, and about them, of course, but mostly it's about the famous arms dealer, the Jackal. That was him on the tape. Do you know I have covered 16 wars across Africa? 16. And every time he has been there, selling his weapons and making a fortune while millions of people suffer and die. He thinks he can continue to do his work in secret, but not this time. These stories, they are going to come out. The jackals, the warlords, the soldiers, the boy soldiers, even the NGOs. I intend to expose the whole sordid mess. I make it sound very dramatic. We'll see if anybody back home even notices.
Patrzcie, patrzcie, tam jest ten twarz kolesia tego tutaj. Tam dalej jestem ja i tu jest jeszcze jakiś koleś, który wygląda dosyć dziwnie.
Sí, bueno.
To mój drugi najlepszy kumpel, lol.
I think I know who you are. People are talking about you. Muy bien. If you ever need any help, come find me. My name is Guillen. And stay away from the factions.
Gulien.
They're animals both sides.
Mam się trzymać z dala od frakcji, a sama ma koszulkę...
I meant what I said about the tapes.
Nie pamiętam jakich, są tutaj dwie frakcje w tej grze. I jednej pomagaliśmy. No i zresztą dla nich oczyściliśmy jeden garnizon. Takie tam. A drugi GPS mruga, co oznacza diamenty. Bardziej pójdziemy w tą stronę. Przestał mrugać, czyli bardziej to było w tą. No mrugaj, diodo, mrugaj. Tak wiele od ciebie znaczy. Idealnie na wprost. Chyba trzeba się przez to przebić po prostu. Ale fajnie, jak można coś porozwalać. Jestem naprawdę blisko diamentów. Aha! Moje piękności, nieoszlifowany diament. I mój karabin. Piękność zresztą też. Teraz udamy się do miasta Pola po pigułki na malarię, żeby się wreszcie pozbyć tej choroby. I może naprawię mój pojazd, zanim przywalę w coś większego i eksploduje. Czego zresztą nie chciałbym doświadczyć. Muszę pojechać tak, jak przyjechałem. Muszę pojechać tutaj. I dobra, powinienem trafić, ponieważ jest tylko jedna droga. Czy będzie znowu... Tutaj wpadłem, tak? To było to wielkie chluśnięcie. Obok jest druga droga, którą chyba wjadę bezpieczniej. Ciśnij auto, dobra, bo gdzieś to jest w jedną stronę, to jest w drugą. I miasto Pala jest tuż przed nami. Powinno być je widać tuż za rogiem. Dobra, olać diamenty, szczerze mówiąc to jest kasa, no ale... Jakoś nie chcę mi się ich tak notorycznie zbierać, nie będę was tym przynudzał. Jest i ono. Miasto Pala. Kolejne diamenty, ale w mieście, mówiąc szczerze, tego co zdążyłem się zorientować, nie opłaca się zbierać diamentów, bo jak zauważam na swoim terenie, o są też flagi UFL, flagi, nie flagi, tylko no, plakaty.
Patrzcie, jak jest zawieszenie broni, to trzymam ją na dole tutaj tak.
Look, this area's under ceasefire, do not trespass.
Pistolet do góry. Maczeta normalnie, w miarę i RPG też tak od boku. Tu jest UFL.
Hey, what's up? You the new guy from the fishing village up north?
Hej, masz ten sam karabin co ja.
Yep.
Pewnie po drugiej stronie będzie
Shit, you were there for the fight?
Yep.
Man, unbelievable.
front.
What was it like?
Ale teraz mam to gdzieś, udaje się do kościoła Pala.
Is it true what they say about it?
What do they say about it?
I had a whole school of kids when I was shot dead by the village chief and other padres.
Ale skoro to jest kościół, to to jest hotel. A skoro to jest hotel, to tutaj się obudziłem i tutaj zastałem masakrę i może odnajdę moje rzeczy z powrotem.
There was with the village chief.
Oby były. Czyżby to był mój pokój? Nie, zdecydowanie nie, bo w moim było łóżko. Nie, to nie jest tutaj, niestety nie mam mojego pokoju. Jaka szkoda. Chciałem zobaczyć, jak to wygląda. No, ale udajmy się do
No thanks.
This wasn't a request.
kościoła.
Picture this. You, 6 crate of Chinese grenade, and a rendezvous with a certain enemy faction. I got the photo. Then.
We'll talk about it later.
I'm sorry, there aren't regular services at the moment. Oh, you're not well. You should see a doctor before you really need a priest. Did Ruben send you? He had something for me. I would be very happy to give you what little medicine I have in exchange.
Masz to, panie, tylko mnie wylecz.
I think you should take one of those right away.
Ha, aby zaszyć lekarstwo na malarię.
Those will only last a short while, but I may know where to get more. Not all of my people have left. Many are trapped, scared of what will happen if they are caught trying to leave. And there are others who have chosen to stay. You should come back when you require more medicine.
Dobra, jasne, że wrócę, zapamiętam sobie. Dzięki. I tam, tam, tam. Ukończyłem samouczek oraz część treningową. Mogę iść do sztabu oraz do UFL. Ja pójdę do sztabu, ponieważ sztab był ci, którzy mi pomogli, a ja im się chcę odwdzięczyć. Jasne, jasne. Tam jest UFL, a tam jest sztab.
All right.
No a poza tym, jak zacząłem sobie grać tak samo od siebie, to pomogłem UFL przez przypadek. Ale pomogłem UFL, a więc teraz chcę pomóc sztabowi. Ziom, wpuść mnie. Aha, misja jest tylko w UFL. Dobra, myślałem, że mam do wyboru. Byłoby zresztą fajnie. No ale skoro nie, no to w takim razie idziemy do was.
Stop there.
Cześć.
You know the drill, no weapons.
Wypchaj się. Dobra, masz. O matko, ale mi chrypa, trzeci odcinek pod rząd.
UFL Fight to War. Punkt zapisu gry. Nie mogę tu nic robić, nie. Chętnie skorzystam. Zapisz. Na Warrenie zaakceptuj. I udamy się na górę. Drzwi zamknięte, pewnie jakieś więzienie.
I consider it a serious problem. It would be easy for people to assume that I ordered this attack.
Look at their gear, look what they've got. Jesus, that is the highest quality.
If the people think I brought in another soldier, what is the going rate for mercenaries these days?
Cześć.
We fight for the FLL.
Ja tutaj do kolesia.
You'll call me Dr. Kakumba.
How you get across border? Nobody can come into country these days.
Tell him.
There is a special forces outfit in area, just gun for hire guys, but they are armed to the teeth. They are paid.
So we'll get to the point.
No, taką mam nadzieję.
Standby point is in southern desert. Find the team and destroy their gear. Then they are nice and screwed. Payment's here. Don't forget, this is secret mission, so UFLL guys don't know you.
O, od razu chcę kasę.
Don't expect any help out there.
Jasne, nawet mi nie pomogą, ale mamy uaktualniony cel. Gdzieś na pustyni. No, siemka. Puścisz mnie? Dzięki. A teraz dawaj broń. Giwerę mi oddaj. No, już myślałem, że mi zajumał mój sprzęt. Przeprosić, żeby tutaj usiąść i zrobić masakrę teksańską. No, ale zawieszenie broni.
Hey, it's Marty. There's a safe house by the pond a mile east of town. Meet me there and don't tell anyone where you're going.
Dobra, mamy się udać do domku. Gdzieś tam mamy dwa cele zresztą, jak widzicie. Pierwszy jest tam daleko, drugi jest tam blisko, więc udamy się najpierw tam blisko, co jest chyba bardziej logiczne. Mam nadzieję, że zgarnę jakąś brykę po drodze. Bo chyba byłem na terenie, wiecie, jednej z ekipy, mogliby mnie bezprawnie, czy dla nich prawnie zaciukać, a tego bym nie chciał. A teraz takie proste pytanie. O, jest bryka.
See ya, fucko.
Well, look what we got. Jesus Christ, he's here! Let engage.
Naprawdę?
God damn, let's get in there. Hold your ground, you don't want to get flanked. Over here, he's in the building. Flip a grenade in. I'm on it.
Dobra. Chyba się bałem trochę, więc wiem, że jadę w drugą stronę, ale po prostu bliżej, że po prostu muszę uciec.
That him sign up for that.
Więc teraz nie myślę o tym, gdzie jadę, tylko po prostu, żeby jechać. Okej, jakiś mostek. Odczepili się już ode mnie? Mam taką nadzieję. I przy okazji jadę w miarę dobrze, to jest aż dziwne. Bo teraz powinien być kamień. Oczywiście, ja tu chcę zjechać ładnie, grzecznie, w prawo, ale kamień zawsze jest ważniejszy.
Tej drogi nie ma na mapie? Czy mi się zdaje? Nie, bo to nieważne, spojrzałem na niebieską strzałkę i się dziwiłem, że jestem przy krawędzi, a nie ma na mapie map drogi. Tak, ja i moja logika. Dobra, olać obóz. Tu będzie posterunek. Mam was teraz gdzieś, ała. Ała. Szybę mi wyrwał. Prezentacji. A! Naprawdę? O. Dojechałem ich, teraz szybko naprawimy auto, może jeszcze zdążę uciec. No, machaj, machaj, machaj tym śrubokrętem. Nie, jakim śrubokrętem. Szlak. Tak, to jest jak jesteśmy, to jest najgorsze, jak jakaś rzecz nam się. Ale skoro już jesteśmy w obozie, to może jednak... Ale się wystraszyłem. To jest... O matko, aż na krześle podskoczyłem. Niby takie nic, a auto wyjeżdża, ale... Naprawdę masakra. Okej, teraz oddech trzeba złapać, bo... To naprawdę było straszne, bo jest... Mnie jest naprawdę późno. 9:30. A nagle mi koleś wyskakuje zza pleców i... Wiecie, i nagle przywala w tył i... Tak bez ostrzeżenia nawet. Zajdźmy ich od flanki. Mam nadzieję, że już nikogo tutaj nie ma. Bo jedyne, co mnie obchodzi, to znaleźć tutaj punkt z zaopatrzeniem. I dzięki temu będę wiedział, czy mamy punkt z zaopatrzeniem. Czyli to jest punkt z granatami albo z amunicją. I mamy go rozpoznane. Wróćmy do mojej bryki może. Gdzieś tam została potrącona przez inne auto. Za to, że mnie wystraszył. Wiem, że to chyba nie był on, no ale nieważne. Należy im się. Ty za to, że mnie wystraszyłeś. Pajacu jeden. Mogłem przez ciebie mieć zawał. On nic. Ech.
A więc nasz przyjaciel, którego imienia teraz nie pamiętam, Martinez. Nie, Marty. O, Flora. Flora Guillén czeka na pomoc. Trudno, niech sobie czeka. Jakoś na razie nie widzę, nie mam żadnej potrzeby jej pomagania. Schronienie jest tam na drzewie, które będę mówił, tam jest przy okazji sklep z bronią. W okolicy i kolejny posterunek, o nie. Do mnie strzelasz? Do mnie strzelasz? No, dziękuję. No, chciał mnie jeszcze ustrzelić. Patrzcie, jak to fajnie, że pokazuje mi na niebiesko kierunkowskazy, gdzie mam jechać. Weźmiemy ich auto, bo ma ładniejszy kolor. Co prawda jest tyłem ustawione, no ale mniejsza z tym. Uff, na szczęście w porę zdążyłem się cofnąć i wskoczyć na działko. Teraz przed nami powinien być posterunek, więc też skoczę na działko. Puk, puk. Pan headshot. Okej, ten się ładnie poskładał. Oj, coś wybuchło. Aż blacha do mnie doleciała. No już. Ła, dalej tam ktoś żyje? Tam siedzisz, cwaniaku. Słuchajcie, ten dźwięk kłócek. Fajny, nie? Dobra, szybko dziabnijmy sobie strzykawkę. Naprawmy brykę. Słyszę. Czyli co, koleś myśli, że jest cwany, tak? Tylko że ma taki mały problem. Czy ja słyszę jeszcze strzały? Jeszcze? Shotguniec, nie obchodzi mnie to, nie lubię shotguńców. Zawsze wolałem jakieś szturmówki. O, tego szukałem. I jeszcze do tego takie coś, ale na tym posterunku zakończymy odcinek. Co jest to niebieskie? Aha, że kasa i safe house, dobra. Mokuba, Pala, Lambert, OGC. Na tym odcinku myślę, że zakończymy odcinek. Ja się będę z wami żegnał, mówił Miwoli, pozdrawiam, trzymajcie się, na razie. Hejos.